Hej, cześć, siemano, z tej strony Tomek, dzisiaj witam was na G cztery Skinsie i słuchajcie, po ostatnim odcinku udało się zrobić, znaczy w ostatnim odcinku w zasadzie, udało się zrobić kosę i dzisiaj sobie z tej kosy próbujemy zrobić o wiele, wiele lepszą. I taktykę mam na ten y, odcinek pewną, zobaczymy, czy to się uda, jak się nie uda, to mam, że tak powiem, e, plan awaryjny. I co? Zapraszam was do odcinka, a wam na starcie powiem też e, o tym, żebyście pamiętali, że po ostatnich zmianach na Steamie wszystkie skiny, które wpłacicie na G cztery, trafiają do skarbonki na okres siedmiu do ośmiu dni. Następnie po, tych, e, po tym czasie przychodzą na normalne saldo, możecie całkowicie normalnie e, wtedy już z tego korzystać. I pamiętajcie też, że przy użyciu kodu Goldson zgarniecie pięć procent także darmowego Milspeka na start, ale obecnie dalej trwa ta promka, że jeżeli użyjecie kodu Goldson, dostaniecie dziesięć procent na start, a nie pięć procent, inaczej, dostaniecie zawsze dziesięć procent, dopóki ta promocja trwa. Może tak. Na e, takie wpłaty e, metodami jak e, Blik, jak karty i tam jeszcze e, są też inne, wszystko dowiecie się po wejściu w doładuj. A my sobie zaczynamy, słuchajcie. Huntsman Knife Boreal Forest jest sprzedawany. My wchodzimy w bitwę i dzisiaj pomysł jest taki, żeby po prostu walnąć jedną mocną bitewkę. Chcesz sprzedać swój skin, a nie wiesz jak? Zapraszam cię na Sell Your Skins, polską stronę do sprzedaży skinów z C S A. Sprzedaż skinów jest bezpieczna, a do wyboru masz wiele metod płatności, takich jak PayPal, przelew bankowy, Revolut, Venmo czy na przykład kryptowaluty. Z kodem Goldson lub po wejściu z reflinka z opisu otrzymasz dodatkowe pięć procent do całości kwoty sprzedaży. Dodatkowo na stronie jest także system bonusów. Im więcej sprzedasz na stronie, tym większy poziom masz, a co za tym idzie, większy bonus do wartości sprzedaży. Gorąco polecam Sell Your Skinsa. Zobaczyć, jak to pójdzie, no i potem lecieć już dalej. Więc robimy jedną bitwę za sto siedemdziesiąt osiem. Sprawdzamy, jak się to wszystko potoczy. No słuchajcie, to jest wóz albo przewóz tak zwany. Jeżeli nie, no to mamy tam jeszcze skinki i po prostu zrobimy bitwę taką pocieszeniową, tak to nazwę. Sami tako dajmy. Tom, dajmy Sfercika, dajmy Jurassica, oczywiście, że musi być Jurassic, dajmy sobie glovesy też, dajmy seta i zostaje nam trzydzieści cztery dolki i za to sobie wrzucimy fifty Shades. Myślę, że to jest w porządku, tutaj jest fajny skinek, ale seta damy na koniec. Jurassica tutaj, dobra, dajmy na dwie, bo ja już jestem przyzwyczajony, że zawsze na trzy osoby. Taki był pomysł, żeby dzisiaj było na dwie, więc zobaczmy, ja versus Szymi. No mam nadzieję, że ja tutaj rozwalę Szymiego. No, Szymi lepiej zaczyna, ale to się liczy to, jak się kończy, nie jak się zaczyna. Double down. Double down niestety też nic. Dobra, zobaczmy jak Mario. Może Mario coś tutaj wymyśli? Nie. A ten jeden skinek wyżej byłby całkiem git. Santi ostatnio strollował patchem. Czy tu jest w ogóle naklejka? Jest. One się faktycznie, praktycznie się nie różnią. Za tysiąc pięćset jest naklejka, a ja trafię oczywiście patcha, sorry. Traitor. O nie, no karamba, to co tu się dzieje? Halo? dwadzieścia pięć, czterdzieści, pięćdziesiąt dolków, jesteśmy w plecy jakoś. Już więcej. sześćdziesiąt dolków w plecy. Karamba. No nie, no tako też nic nie daje, no.
No, okej. Okej. Odrabiamy troszkę. Troszkę odrabiamy. Tu niestety nie odrobiliśmy na sfercie. Glovesy, daj mi glovesy. Hmm. Jakiekolwiek. Tutaj teraz top item dla mnie. Come on. O Jezu. O Jezu. Dobra, musimy na Jurassicu albo na secie trafić kosę. Uwaga. Set, come on. No nie. Niestety. Tym razem nawet set nie oddał. Nawet set nie oddał, ale słuchajcie, no, no nic. Trzeba jakoś e, spróbować to odbić, tak? Zostawiamy sobie Black Laminate, wszystko inne zaznaczamy i sprzedajemy. Nie za dużo tu tego jest z tych, powiedzmy, jakichś wartościowych skinów, ale musimy spróbować. Mamy osiemdziesiąt cztery dolki i zrobimy sobie jedną taką bitkę, słuchajcie, na dwie skrzynie the same, albo nie, lepiej. Na skrzynie, które mi potrafiły fajnie oddawać. Zrobimy sobie za czternaście, za trzynaście pięćdziesiąt może? Pro, tak, tak sobie zrobimy. Na czterech graczy i zobaczymy, co z tego. Mam nadzieję, że coś tutaj ładnego się uda zgarnąć. A tu widzę, że nie sprzedałem jeszcze kilku, dobra. A potem czeka nas bitka już za siedemdziesiąt, już taka ultimate bitka, w której musimy coś ciekawego wyciągnąć. Zobaczmy, Galil pierwszy leci. O Jezu, o Jezu, tu totalnie nic. C Z K. Okej. Właśnie nie wiedziałem, czy to jest takie drogie, czy to nie jest drogie. Nice. Desert Eagle. Mm. Desert Eagle, ja powiedziałem? Chyba tak. Okej, wygraliśmy, ale bez... Nie wygraliśmy? O, dobra. Hmm. No nic, no ale słuchajcie, jak przegraliśmy pierwsze dwie, to może teraz chociaż się uda wygrać, więc y, zróbmy to tak, Galil A R, w sensie Bucket of Tar wrzućmy sobie, tą C Z też sobie wrzućmy, Disco Uspa sobie wrzućmy, Digielka, Assorted, musi być Assorted w tej bitce, y, Kałasz, bo jak Kałasz już sam to potrafił fajnie y, oddać, A W P Master. I słuchajcie, na koniec myślę, że dobra, nie, zrobimy inaczej. Za dyszkę i za piętnastkę to i taka bitka na trzech graczy, no Jurassic tak naprawdę wszystko może ustawić. Tak samo z Hypera tyle razy mi poleciała już, yy, gdzie to jest? Nie ma tego skina? To, to jednak chyba mi to nie poleciało. Chciałem powiedzieć, że mi poleciała M K Printstream, ale tu nie ma M K Printstream, <laughs> więc raczej, raczej ciężko, żeby mi poleciała, ale coś dobrego mi tu poleciało na pewno i, i wiele razy potrafi, potrafiłem przez to wygrać. Mm, dobra, tu pierwsza, Galilea tak oddały całkiem dobrze. Okej. Fajnie oddaję na razie. C Z. Okej, wygrywamy. Wygrywamy? Chyba tak. Raczej tak. Już nie. <laughs> Już nie, bo Disco niestety nam nie dał. Uspik może wreszcie. No nie, no nie. Miał być pierwszy raz w historii, co Usp nam odda, ale niestety nie oddał. Desert Eagle. Yy, tu sześć, dobra, ale on też za pięć siedemdziesiąt. Dobra. Assorted może? Uuu, jeden wyżej, jeden wyżej. Co to są za rękawice? sto czterdzieści. No byłoby w porządku. Byłoby w porządku, tak to średnio.
A K też nie oddało. Dodge też nam nie dał. No i robi się tutaj ciężka sytuacja. U F O, może ty? Nie, U F O też nie uratuje, nie da koski. To może czas na ten A W P Master. Też nie. Hyper. Tyle razy zmieniałeś, come on. No teraz nie zmieni. No i nasza ostatnia nadzieja, Jurassic, zobaczmy. Ale chyba za mało. Chociaż? Jaki fart! Jaki fart! O mamo! O mamo! Jaki fart! Dolar z kawałkiem, dolar z kawałkiem nas, nas uratował. Dobra, słuchajcie, zrobimy tak. Sprzedajemy sobie to, mamy sto dolków, robimy za to bitkę ostatnią, ale to takie troszkę już droższe te skrzynie e, sobie zrobimy. Myślę, że zaczniemy od dziesięć procent kill confirm, Traitora sobie damy, e, dajmy Wanderka, dajmy może Jurassica na pewno, e, damy sobie jeszcze C S dwa Kinguin i słuchajcie, na koniec klasycznie moja skrzyneczka na cztery osoby, bo to jest taka zakończeniowa bitwa, ten odcinek, zobaczymy mm, jak to pójdzie. Znowu Szymi, Szymi, który nas oskubał na pierwszej bitwie, e, no ale może tu coś fajnego dropnie i będzie z, no w sumie się uda w odcinek, bo to miało być takie koło ratunkowe, czyli z kosy tej, co mieliśmy tego Huntsmana, na przykład się uda zrobić e, flipa jakiegoś fajnego. <clears throat> Flip e, na pewno może polecieć ode mnie tutaj, Tagertów, albo coś lepszego nawet, zobaczymy. E, no tutaj bot Arnold prowadzi, dyszkę do przodu jest. E, no teraz już trochę więcej, teraz dwadzieścia pięć. Jurassic, come on. Mhm. Teraz Szymi wygrywa w ogóle, tak? Nie. Lol, tu już się bałem, co tu wyskoczy, nie? Come on. No nie, no moja skrzynia na cztery osoby nie dała nikomu. Słuchajcie, no kiepska bitwa. <laughs> Kiepska bitwa, nie ma co <clears throat> się oszukiwać. A jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz. Niestety dzisiaj nie ulepszyliśmy naszej kosy, natomiast może się uda w kolejnym odcinku. I co, wpadajcie na Twitcha, wpadajcie na Discorda, linki macie oczywiście w opisie. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć.